Hej, kochane dziewczyny i chłopaki, moi drodzy, dzisiaj filmik z serii Niezłe typki, takie kosmetyki, które bardzo, bardzo przypadły mi do gustu i mam nadzieję, że pewnego dnia będą one w Waszych kosmetyczkach. No, także takie króciutkie recenzje wybranych takich moich ulubieńców, takich perełek. No, zaczynamy, buziaki. Teraz Wam, dziewczyny, opowiem historię pierwszego z kosmetyków, o którym chciałabym Wam opowiedzieć. Otóż, jak wiecie, ja mam skórę skłonną do wyprysków, do trądziku, skórę tłustą, która bardzo szybko się świeci i jest, no nie powiem, bardzo denerwująca i czasami potrafi po prostu doprowadzić do tego, że już nie wiemy, co z nią robić. Otóż czasami potrafi być bardzo tłusta, prawda, wypryski bombardujące całą twarz, następnie stosujemy jakieś tam kremy, maści przeciwtrądzikowe i staje się ona szara, sucha i potrzebuje nawilżenia. Właśnie ostatnio, gdy moja twarz została zbombardowana wypryskami, szybko biegnę do drogerii, żeby kupić sobie krem Effaclar H. Tutaj go mam. Effaclar H stosuję już bardzo, bardzo długo. Jest to krem przeznaczony do cery tłustej, ale wysuszonej jakimiś tam właśnie zabiegami antytrądzikowymi. Pięknie nawilża, absolutnie żadnych wyprysków, no buzia jest po prostu świetnie gładziutka i właśnie dlatego chciałam go sobie kupić. I na półce zauważyłam, że stoi pianka właśnie z serii Effaclar H. Wygląda ona tak. I jest to pianka łagodząca i oczyszczająca. Ja Wam powiem, ja nigdy nie stosowałam żadnych pianek do twarzy. No i możecie sobie wyobrazić, prawda? Tak jak Wasz mężczyzna, czy tam chłopak, czy mąż goli sobie brodę i nakłada tą cudną, mięciutką, delikatną piankę na twarz, tak my tutaj teraz kobiety możemy sobie taką pianką umyć naszą twarz. I co o niej Wam mogę powiedzieć? Jeżeli właśnie macie skórę przesuszoną, taką bardzo szarą, szorstką, właśnie przesuszoną jakąś kuracją antytrądzikową, to ja Wam serdecznie polecam tą piankę. Cudownie oczyszcza twarz, absolutnie nie macie uczucia takiego ściągnięcia na twarzy, takiej suchości na twarzy. Pięknie nawilża. Tutaj to nawilżenie możecie zobaczyć po pierwszym użyciu, przynajmniej u mnie tak było. Ja byłam zaskoczona, jak ta buzia jest ładnie nawilżona. Myję nią sobie buzię i rano, i wieczorem. Zmywam makijaż płynem micelarnym z L'Oreal, a później sobie właśnie myję buzię tą pianką. Absolutny mój hicior. Absolutny hicior, ale jest jeden minus, jest bardzo niewydajna. Ja mam ją 3 tygodnie, a już tutaj opakowanie jest puste, niewiele mi zostało. No a wiadomo, że kosmetyki La Roche Posay do najtańszych nie należą. Ja akurat trafiłam wtedy na świetną promocję, kosmetyki wszystkie z firmy La Roche Posay były przecenione jakieś 35% w drogerii Lloyds Pharmacy i sobie ją zakupiłam i zdecydowanie będzie to mój taki produkt, do którego będę wracać, bo wiem, że jeżeli moja cera będzie potrzebowała tego nawilżenia, to właśnie wrócę do tej pianki i do kremu nawilżającego z Effaclar H.
Następny niezły typek to podkład, który zakupiłam jakiś miesiąc temu. Podkład pewnie bardzo dobrze, <clears throat> przepraszam, podkład pewnie bardzo dobrze Wam znany. Jest to Estée Lauder Double Wear Foundation Stay in Place Makeup. Co o nim mogę powiedzieć i dlaczego go kupiłam? Kupiłam go dlatego, moje kochane dziewczyny, po pierwsze, zostałam zbombardowana wypryskami, prawda, które każda z nas chce ukryć, z którymi nie czujemy się swobodnie. A druga rzecz to była taka, że w pracy, w sklepie, w którym pracuję, światła są niebieskie i bardzo, bardzo ostre. Ja czasami po dniu w pracy mam czerwone oczy. Przy takim świetle nie wygląda się ciekawie. Naprawdę nie wygląda się ciekawie. Każdy jeden wyprysk wydaje Wam się, że jest na całej twarzy. No i ogólnie po prostu w pracy, wiadomo, chcemy się prezentować jak najlepiej. Nie zawsze każda z nas ma piękną skórę i te światło no, nie pomaga. Po prostu czasami nasza twarz wygląda taka bardzo szara. Ja chciałam coś mocniej kryjącego, ponieważ cały czas używam podkładu Healthy Mix Bourjois, ponieważ moja skóra właśnie była dość taka przesuszona, chciałam ją nawilżyć i sobie pomagałam właśnie tym podkładem. Ale chciałam coś mocniej kryjącego, nie chciałam po prostu nakładać korektora, później podkładu, czy tam najpierw podkładu, później korektora i później puder, warstwy, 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 warstwy. Chciałam jednym podkładem zastąpić praktycznie te trzy kroki. I to mi się udało. Właśnie dzięki temu podkładowi. Jest niesamowity, jest bardzo, bardzo kryjący i powiem Wam szczerze, zdziwiłam się, że co niektóre recenzje mówią, że on ma średnie krycie. Dla mnie to jest korektor w podkładzie. Bardzo silnie kryje, absolutnie nie potrzebujecie żadnego korektora. Ja mam go dzisiaj na buzi. I teraz musicie sobie dopracować, jak go nakładać. Na początku wydawało mi się, że on jest dla mnie za mocny, że ta buzia nie wydaje się w ogóle naturalna, że jest taka po prostu oblepiona podkładem, ale później zaczęłam zwilżać pędzel, którym nakładam ten podkład, czy gąbeczkę. I już to wygląda coraz, coraz lepiej. Co jest w nim świetne, to to, że możecie budować te krycie. Jeżeli chcecie, żeby te krycie były delikatne, chcecie zamaskować może jakąś, nie wiem, czerwoność koło nosa, to nałożycie go naprawdę maluteńką ilość i delikatnie wklepiecie w twarz. Wygląda super naturalnie, ładnie się dopasowuje do koloru twarzy. A jeżeli chcecie zakryć jakieś silne, przepraszam, to był mój SMS. Jeżeli chcecie zakryć jakieś silne przebarwienia, no to wtedy możecie nałożyć spokojnie drugą czy nawet i trzecią warstwę. Ja niestety już wyrzuciłam opakowanie tego podkładu, ale chciałam Wam dokładnie przeczytać, co jest na tym opakowaniu napisane. Długotrwały podkład przez 15 godzin zapewnia świeży i naturalny wygląd, bez względu na pogodę i Twoją aktywność. Nie zmienia koloru, nie zostawia smug i śladów na ubraniu. Teraz gładka cera, którą widzisz rano, pozostaje z Tobą przez cały dzień.
I czy ja się z tym zgodzę? Powiem Wam szczerze, że tak, bo jak nałożę sobie rano podkład i nieraz jest to 6 rano, nieraz jest to 12 po południu, bo ja pracuję na zmiany, to ten podkład świetnie utrzymuje się przez cały dzień. Ja już powiem Wam szczerze, że nawet nie muszę się pudrować. To jest, on po prostu świetnie zastyga na twarzy, ale nie czujecie, że ta cera jest taka bardzo obciążona. Beztłuszczowy, niekomedogenny, przepraszam, bezzapachowy i testowany dermatologicznie. Z tym zapachem tutaj też się nie zgodzę, bo on ma po prostu zapach podkładu. Wiecie, jak podkład pewnie pachnie, <laughs> także on tak właśnie samo pachnie. Minusem jest to, że nie ma pompki i to jest znowu ta sama historia jak przy podkładzie z Revlon Color Stay, też nie ma pompki. I dziwi mnie to, bo jest tyle filmików na YouTube właśnie, gdzie dziewczyny wręcz proszą się o tą pompkę i firma Estée Lauder jeszcze nie wysłuchała naszych próśb. Szkoda. Jeżeli chodzi o kolory, to bardzo bym Was prosiła, jeżeli się zdecydujecie na ten podkład, to żebyście wybrały się do jakiejś fajnej drogerii, na przykład do Douglasa, gdzie tam pani wizażystka dobierze Wam odpowiedni kolor. Ja musiałam kupić dwa. Powiem Wam dlaczego. Jeden kupiłam sobie na wakacjach, bo zgapiłam ten podkład od mojej cioteczki, którą serdecznie pozdrawiam. I był to kolor Desert Beige. A tutaj mam bardzo, bardzo jaśniutki, bo bladził znowu ze mnie się zrobił. Ivory Nude. Wiem, że gama kolorów jest naprawdę ogromna, są i kolory ciepłe, i zimne, i takie bardzo neutralne, także każda z Was może coś sobie wybrać. Ja bym nie polecała tego podkładu dziewczynom bardzo młodym. Jeżeli macie po 16, 17, 20 lat, to jest podkład troszeczkę dla Was za ciężki, dziewczyny, na co dzień, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja bym zainwestowała w coś lżejszego. Ale jeżeli macie blizny, jeżeli macie trądzik, jeżeli szukacie podkładu beztłuszczowego, jeżeli szukacie podkładu, który bardzo mocno kryje i chcecie te właśnie kroki pudrowania i używanie korektora zastąpić jednym produktem, to ja Wam serdecznie mogę ten podkład polecić. Jest to mój taki <clears throat> zbawieniec ostatnio. No, to tyle na temat podkładu. Kolejny niezły typek to puder z firmy Maybelline New York. Ja mam w kolorze 120 Classic Ivory. Powiem Wam szczerze, po pierwsze opakowanie. Opakowanie przypomina mi kosmetyki z Calvina Kleina. Oni mają właśnie czarne, takie bardzo estetyczne opakowania. Następnie tutaj mamy puder i następnie lusterko z gąbeczką, które ja nie używam, bo mam świetne pędzle z firmy Maestro, jak i Hakuro, także nie używam tej gąbeczki. Lusterko przydatne w pracy, gdy musimy sobie nosek przypudrować, także opakowanie rewelacyjne, które jeszcze się nie zniszczyło, a jeździło ze mną praktycznie na każdy mój urlop, także nic się z tym opakowaniem nie stało, puder jest dalej w całości. Bardzo, bardzo wydajny. Ja już go mam może 2, może 3 miesiące, a praktycznie zużycie jest niewielkie. Jest to puder prasowany, bardzo aksamitny, bardzo delikatny. W moim przypadku rewelacyjnie matuje, także serdecznie mogę Wam go polecić i wybrałam sobie naprawdę fajny kolor. Ten kolor jest dla mnie idealny, jak już powiedziałam, 120 Classic Ivory.
Niedrogi, bo on u nas kosztuje około 6 funtów, a jest to kosmetyk bardzo wydajny, także starczy Wam na kilka miesięcy. Ja wiem, że wiele dziewczyn z YouTube bardzo lubi puder, o ile się nie mylę, Dream Matte z firmy Maybelline. Ja go jeszcze nie miałam ani razu, ale zdecydowałam się na ten, ponieważ jestem estetką i jak coś mi się podoba, to muszę to mieć. I tutaj <laughs> zachwyciło mnie, słuchajcie, opakowanie. Głupie troszeczkę, no ale taka jestem. No, zdecydowanie mój taki hicior za te pieniążki serdecznie mogę Wam polecić. Jeżeli lubicie sobie w pracy przypudrować nosek, to jest mój faworyt jak na razie. Następnym niezłym typkiem jest szminka z firmy Kobo. Ja tą szmineczkę dostałam od mojej przyjaciółki Oktawii, którą mieliście okazję poznać wszyscy. To jest kolorek English Rose, piękny, brudny, zgaszony róż. Ja się nią chyba nawet u Oktawii pomalowałam i mówię, wow, ale kolor. I później Oktawia mi tą szminkę kupiła. Po pierwsze, jestem zaskoczona, jak długo ta szminka na moich ustach się utrzymuje. Jest to niesamowite. Ja Wam powiem, że uciekam stronie od szminek takich 12-godzinnych, które mają utrzymać się na naszych ustach przez cały dzień, ponieważ ja mam usta tak przesuszone, że później smaruję się balsamem chyba przez następne 2 tygodnie. Po pierwsze, co mi się dzieje, to kąciki i później bardzo, bardzo przesuszone i bolące usta właśnie po takich szminkach. A tutaj mamy szmineczkę długotrwałą, z bardzo fajnym takim matowym efektem. Piękny kolor, do tego fajna cena i powiem Wam, że jak wpadnę wkrótce do Polski, to zdecydowanie biegnę na stoisko Kobo i dokupię sobie kilka innych kolorów. Mam nadzieję, że mają fajny wybór, nie mam pojęcia, bo stoiska Kobo nie widziałam już bardzo, bardzo długo. No, hicior. Następnym niezłym typem jest maszynka do golenia z firmy Gillette. To jest ta maszynka dla kobiet, która nazywa się Venus. I powiem Wam szczerze, że ja na takie gadżety jakoś nie wiem, no nigdy się na tą maszynkę nie skusiłam. Po pierwsze, wydawało mi się, że są one bardzo drogie, że spokojnie mogę się ogolić zwykłą maszynką z Gillette czy tam jakąś inną. Nie stosuję, słuchajcie, żadnego wosku, ani nie chodzę na laserowe usuwanie włosów, ponieważ dla mnie to jest po prostu ból nie do zniesienia, szczególnie woskowanie lub depilator. I stawiam na taki standardowy i dość uciążliwy sposób, prawda, bo jest to golenie się praktycznie co 2, co 3 dni, ale tą maszynkę również podpatrzyłam u mojej ciotki i ona mówi: Kasia, musisz zobaczyć, jak fajnie się tym nogi goli, jak fajnie pachy są ogolone, jak długo ten efekt się utrzymuje. Co mi się spodobało od razu, to to, jak ta maszynka jest zaprojektowana, bo jest ona zaprojektowana dla kobiet, po prostu ma silikonową rączkę, nie wyślizguje się nam z Z dłoni, gdy się golimy. I tutaj jest główka, jest tutaj, zobaczcie, ruchoma. Co jest świetne, bo możecie sobie wyobrazić, gdy golicie sobie pachę, prawda, no to ta maszynka po prostu pięknie, tak jakby dopasowuje się do naszego ciała, co mnie się akurat bardzo, bardzo spodobało. Ja używam do niej pianki, praktycznie pianki dla mężczyzn z firmy Gillette i jestem nią zachwycona. Po pierwsze, ani razu się nią jeszcze nie skaleczyłam i kupuję sobie zapasowe tutaj te żyletki, praktycznie tą końcówkę tutaj zawsze na promocjach. Jest ich tam 5 lub 6 i to mi wystarczy na 2 miesiące, także naprawdę na dość długo, bo kupujecie sobie takie jednorazówki, no to użyjecie raz, dwa razy góra i lądują w koszu, gdzie tutaj, jak zmienicie sobie tą końcówkę, tą żyletkę, to 6-7 razy możecie spokojnie się ogolić bez problemu. Co mi się również spodobało, to jest do niej taka specjalna obudowa i możecie ładnie powiesić ją sobie pod prysznicem, także zawsze tam z Wami pod prysznicem jest. Nie musicie jej szukać albo wychodzić spod prysznica, żeby znaleźć jakąś tam jednorazówkę czy maszynkę do golenia. Zdecydowanie produkt warty uwagi. Polecam mimo ceny, bo wiem, że są drogie, ale można wszystko zawsze znaleźć na promocjach lub na Allegro lub gdzieś tam na Amazonie czy na eBayu. Moi drodzy, to tyle. To były takie moje niezłe typy w tym miesiącu. Mam nadzieję, że w następnym znowu się jakieś pojawią takie perełki. Serdecznie Was pozdrawiam. Buziaki. Pa, pa!